Mamy to dzisiaj szczęście, że z nami jest czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witajcie w kolejnej trasie pieszo przez Małopolskę. Proszę Państwa, czas podsumowań nadszedł wielkimi krokami. Oto kończy się rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, a kończy się on piękną trasą po Beskidzie Makowskim. Ale co to by było za podsumowanie, gdyby się robiło je samodzielnie? A więc dziś na trasie witamy bardzo serdecznie Urbex Życie, a także Koksika jeden dwa trzy cztery, którzy zgodzili się na te niecałe dziesięć kilometrów po górach ze mną pójść. Do zdobycia pięć szczytów. Trasa ma około dziesięć kilometrów, w przybliżeniu osiem. Jak będzie, zobaczymy. Za sobą zostawiamy miejscowość Wieprzec, która pierwszy raz wzmiankowana pod koniec siedemnastego wieku, a założona na przełomie szesnastego siedemnastego wieku w obrębie starostwa lanckorońskiego. My mamy teraz do wejścia na Mosorową Górę, która ma sześćset dziewięćdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza, a żeby tam dojść, musimy wejść na tą przełęcz o wysokości około sześciuset do sześciuset dziesięciu metrów nad poziomem morza. Wieprzec, miejscowość, która znajduje się w Beskidzie Makowskim, otoczona z każdej strony masywami i pasmami. Tu mamy pasmo Stołowej Góry. Za sobą mamy, e, masyw Przykrej, a my wchodzimy na masyw Kamiennej Góry lub też masyw Adamówki, w zależności, który ze szczytów wydaje się wyższy. No i co, proszę Państwa? Zaczęliśmy, ruszamy. I proszę Państwa, weszliśmy na przełęcz, która leży pomiędzy Kamienną Górą, którą mamy tutaj, a Mosorową Górą, na którą za chwilę wejdziemy. Plan jest taki, żeby sobie wejść na szczyt. Zejdziemy z powrotem tu na przełęcz i ruszymy na Kamienną Górę. A więc pierwszy szczyt, czyli Mosorowa Góra, a tą przełęcz nazwijmy, żeby było łatwiej, Mosorowa Przełęcz, czyli przełęcz, która leży między Mosorową Górą a Kamienną Górą. E, jak wejdziemy, to będziemy mieli prawie siedemset metrów zrobionych nad poziomem morza i co? I potem zawiniemy się i możemy iść dalej.
Moi drodzy, to, że do tej pory wędrujemy raczej drogą, ścieżką, to nie wspomniałem wam, że na te wszystkie pięć szczytów nie prowadzi żaden szlak turystyczny, ani żadna trasa oznakowana. Co to oznacza? Oto, że kontynuujemy naszą serię zdobywania dzikich szczytów. Ale mamy to dzisiaj szczęście, że z nami jest Urbex Życie, który wie, co to znaczy wchodzić do dzikich, opuszczonych miejsc i nie boi się wyjść również na dziki, nieznany szczyt. Proszę Państwa, przedzierając się przez krzaki, oto wchodzimy. Mosorowa Góra, sześćset dziewięćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Pierwszy dzisiaj szczyt zdobyty. Piękna sprawa. Chwila przerwy i za chwilę wracamy tam na tą przełęcz, co wam pokazywałem. Au! Proszę Państwa, metodą prób i błędów, bardziej prób i błędów, dotarliśmy z powrotem na naszą przełęcz, na przełęcz Mosorową. Wydawało się, że wrócimy tak jak przyszliśmy, ale no niestety, jak się nie idzie szlakiem i się po omacku wchodzi na szczyt, no to też po omacku trzeba ze szczytu zejść. Także ponownie witamy się na sześciuset pięciu metrach nad poziomem morza. Tą drogą, gdybyśmy szli dalej prosto, doszlibyśmy do miejscowości Żarnówka, która znajduje się po drugiej stronie całego masywu. My natomiast będziemy wchodzić tutaj na ten szczyt, czyli na Kamienną Górę. I po to, żeby odnaleźć dwie ciekawe miejscówki. Jesteśmy, proszę Państwa, na wejściu na Kamienną Górę. Za chwilę, albo już nawet osiągnęliśmy magiczną barierę siedemset metrów nad poziomem morza. Magiczną dlatego, że wyżej niż te dwa szczyty dzisiaj nie będziemy, bo te nasze szczyty skupiają się około między sześćset a siedemset dwadzieścia siedem metrów nad poziomem morza. Więc teraz tutaj wychodzimy na przełęcz pomiędzy Kamienną Górą a Kolejnym szczytem. I za chwilę, o, mieliśmy dojść do kapliczki. Tak było napisane na mapie turystycznej. I wyłania nam się kapliczka. I tak, proszę Państwa, dotarliśmy do kapliczki na drzewie. E, widać na obrazie powstańca leżącego, a nad nim wznosi się postać Matki Bożej Niepokalanej. Natomiast tutaj mamy mini pomnik pamięci konfederatów barskich, którzy na ziemiach makowskich walczyli z Rosjanami w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc siedemdziesiąt dwa. Przypominam, że my bardzo daleko od tego lasu grobów, na którym byliśmy z Piotrkiem, którego serdecznie pozdrawiamy, stąd daleko tam nie ma. W linii prostej to jest jakieś piętnaście osiemnaście kilometrów, a więc te potyczki, które były przy wzgórzach lanckorońskich, także mogły odbywać się właśnie tutaj. Jesteśmy, proszę Państwa, na szczycie Kamiennej Góry, siedemset dwadzieścia jeden metrów nad poziomem morza. Drugi szczyt dzisiaj zdobyty. Za chwilę będziemy mieli zejście na przełęcz, która ma około siedmiuset sześciuset dziewięćdziesięciu pięciu metrów nad poziomem morza. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.